Jest z nami słuchacz. Witaj, słuchaczu. Skąd dzwonisz?
Dzień dobry, mam, mam takie pytanie jedno. Yy, raczej dwa pytania. Czy wy posiadacie jakiś kanał na, na YouTubie swojej szkoły?
Co?
Tak.
<laughs> Niezły trolling.
Aha, bo jeszcze jest coś takiego. Czy wasza szkoła numer dziesięć organizowała taki konkurs plastyczny dwudziestego szóstego maja pod tytułem
Sz- szkoła, jeszcze raz. Jaka szkoła? Jaka szkoła? No nie wiem, chciałem sprawdzić, czy to nie jest jakiś... Yy, no, kurde, no, czy... No jest trolling, ale to wykazuje się, że ten gość jest... Nie wiem, o czym, o czym mówić. Po prostu idiota zadzwonił, ale... <laughs> Ale czy to troll, czy idiota? Bo też mogło się zdarzyć. Nie wiem, wiecie co, no to jest... Dobra, nie będę czytał tam jego numeru telefonu.